Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Krótkiej Mobzilli. Dzisiaj drugie podejście do tematu wideorejestratorów samochodowych. W ręce wpadł mi czeski Pelitt Vdrive. Na początek, co znajdziemy w zestawie? Powiedziałbym, że raczej niezbędny komplet. Uchwyt na szybę, ładowarkę czy też zasilacz, kabel z końcówką micro U S B, instrukcja obsługi i oczywiście sam rejestrator. Vdrive cenowo należy do znacznie wyższej półki niż Navitel, którego testowałem ostatnio. I to widać, kiedy zerknie się na design tego sprzętu. Uchwyt wygląda jakoś tak, można powiedzieć, futurystycznie. Sama kamera również ma ciekawy kształt, zbliżony do ostrosłupa ściętego i jest mocowana w nim magnetycznie. To mi się bardzo w Vdrive podoba. Wyciągnięcie sprzętu po to, żeby zmienić jakieś ustawienia czy coś przejrzeć, jest super łatwe. Jeśli chodzi o materiały, urządzonko wykonano z błyszczących plastików, więc jeśli będziecie nim ciorać gdzieś po samochodzie, szybko złapie rysy. Natomiast z drugiej strony, co ma wisieć, nie powinno się porysować. Gdzieniegdzie są też srebrzenia, póki co one nie odłażą ani się nie łuszczą. Uchwyt jest zaś matowy i przez to może być bardziej odporny na przeciwności losu, ale w zestawie jest jeden i mocowany na taśmę klejącą. Nie podoba mi się takie rozwiązanie. Taśma jest co najwyżej kilkurazowa, więc trzeba naprawdę uważnie wymierzyć, gdzie chcecie go przykleić. W ciasnocie samochodu to też nie jest łatwe, zauważam. Dodatkowo samym uchwytem można sterować tylko w dwóch płaszczyznach, góra, dół i dookoła w trzystu sześćdziesięciu stopniach, natomiast nie na boki, więc jeśli się rąbniecie w klejeniu, obraz będzie krzywo. Z ciekawostek, ten element wyposażono jeszcze w jonizator powietrza, choć nie mam bladego pojęcia, czy on coś daje. Jest także niebieska dioda sygnalizująca ładowanie, jest również wyjście ładowania w formacie micro U S B, choć zupełnie nie wiem, czemu akurat w tym miejscu. Przewód zasilający ma trzy metry, więc spokojnie można go upchnąć gdzieś pod tapicerką, nie sprawia także wrażenia przesadnie delikatnego. Zasilacz ma z kolei niewielką diodę, ma też dodatkowe gniazdo U S B, dzięki czemu można jednocześnie sobie ładować telefon w samochodzie i do tego dwuamperowym prądem, więc można powiedzieć, że umiarkowanie szybko. Przechodząc do samej kamery, wyświetlacz V-Drive'a ma półtora cala i rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na dwieście czterdzieści. Powiedziałbym, że w związku z tym jest po prostu mały. Uważam, że osoby z poważną wadą wzroku będą miały problemy z odczytaniem maciupeńkich czcionek. Przyciski do sterowania są zaś umieszczone na dole. Da się je dość wygodnie wyczuć pod palcem, choć zauważam także, że nie zawsze reagują na pierwsze kliknięcie. Czasami miałem również wrażenie, że robią to z delikatnym opóźnieniem. Przycisk wklęsły włącza i wyłącza urządzenie, uruchamia i stopuje nagrywanie, pozwala także na zatwierdzanie różnych komend. Przycisk z kwadratami wywołuje menu główne i pozwala się przełączać między jego zakładkami, a po dłuższym przyciśnięciu zmienia tryb na robienie zdjęć dwunastomegapikselowych, aczkolwiek interpolowanych, i na galerię. W ustawieniach można zmieniać oczywiście rozdzielczość nagrywania, czas pętli maksymalnie do dziesięciu minut czy ekspozycję. Można także włączyć zapisywanie daty i godziny na filmach. Dostępny jest też tryb parkingowy. I działa oczywiście blokowanie wybranych plików przed nadpisaniem, również automatycznie po wykryciu mocniejszego wstrząsu, bo urządzenie ma czujnik wykrywający takowe. Sprzętu nie wyposażono niestety w G P S, nie znalazłem także cyfrowej stabilizacji obrazu. Obie te rzeczy można znaleźć w konkurencyjnych urządzeniach dostępnych za podobne pieniądze.
Jeśli chodzi o obraz, Vdrive nagrywa wideo maksymalnie przy rozdzielczości Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę, a pliki są zapisywane w formacie M O V. Obiektyw dostarcza z kolei Sony, jest zbudowany z sześciu soczewek, jak chwali się Pelitt, i ma światło jeden osiem oraz pole widzenia sto pięćdziesiąt stopni. To wszystko przekłada się na dobrą jakość filmów kręconych w dzień. Szczegółowość jest świetna, ziarnistość nieduża, nie ma żadnego problemu z odczytywaniem danych, takich jak na przykład tablice rejestracyjne. Dobrze spisuje się także W D R, dzięki czemu słońce świecące z frontu nie prześwietla obrazu. Wyraźnie słabiej jest jednak, gdy kręcimy wideo w nocy. Szumy na filmach są, a tablice samochodów przejeżdżających obok jest ciężko odczytać, szczególnie kiedy świeci się prosto w niej światłami samochodu. W takiej sytuacji najlepiej na sekundę wyłączyć, wtedy zostaną zarejestrowane poprawnie. Jakość w takich warunkach oceniłbym tylko jako roboczą. Wypada mi także zauważyć, że refleksy, które widzicie na przebitkach, nie są winą V-Drive'a, tylko moją. Oczywiście powinienem był sobie wyczyścić dokładnie szybę. Na koniec jeszcze jeden malutki plusik. Wbudowana w urządzenie bateria ma czterysta dwadzieścia miliamperogodzin i jak obiecuje producent, da się używać kamery przez czterdzieści pięć minut bez podpięcia do ładowania. Mnie takiego wyniku nie udało się osiągnąć, ale kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt minut pozwala na wyciągnięcie rejestratora i spokojne skonfigurowanie go w dowolny sposób, wygodnie trzymając go w dłoni. Podsumowując, jak okazuje się po teście, Pelitt Vdrive ma kilka mocniejszych cech, ma również kilka nieco słabszych. Po stronie zalet wymienił na pewno jakość wykonania i design, fakt, że menu jest przejrzyste. Podoba mi się także to magnetyczne mocowanie, dzięki niemu bardzo łatwo to urządzenie sobie wyciągnąć z uchwytu. Świetny jest również fakt, że ładowarka, która jest dostępna w zestawie, ma dwa wtyki, w związku z tym można jednocześnie używać tego wideorejestratora i ładować sobie telefon. Podoba mi się także jakość nagrywanego wideo, nie jest jakaś porywająca, natomiast uważam, że w większości sytuacji się sprawdzi i niczego więcej nie wymagam. Na końcu wymienię jeszcze baterię, ona także jest na plus. Natomiast na minus zaliczam fakt, że wyświetlacz jest malutki, w związku z tym nie dla wszystkich będzie czytelny. Druga sprawa to uchwyt. Niestety nie da się go przekręcać w każdej płaszczyźnie. Dodatkowo jest dostępny tylko jeden i mocowany na taśmie klejącej, która może się zużyć po jakimś czasie, jeżeli chcielibyście ten uchwyt sobie przepinać. Kolejna sprawa to cena, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tyle trzeba za ten gadżet zapłacić i uważam, że to nie jest mało, biorąc pod uwagę fakt, że część konkurentów dostępnych za podobne pieniądze oferuje dodatkowe funkcje, na przykład G P S. Tutaj go na pokładzie nie ma. Efekt końcowy jest taki, że Pelita Vdrive mogę Wam polecić, ale tylko umiarkowanie. Mam jednak na sam koniec dobrą wiadomość, producent postanowił jednym egzemplarzem Pelita Vdrive się z Wami podzielić, w związku z tym jeżeli macie ochotę powalczyć o ten sprzęt, to zapraszam do opisu, tam są wszystkie informacje, co trzeba zrobić, żeby mieć na niego szansę. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tej krótkiej Mobzilli, do zobaczenia w kolejnej, trzymajcie się, cześć!